Szanowni Państwo, witam serdecznie. Zaprosiłem wszystkich do ratusza, żeby porozmawiać o inwestycjach, które będą realizowane w roku 2013. Dlaczego o inwestycjach? Z tego względu, że do mnie dochodziło wiele pytań, czy na pewno w roku tym bieżącym będą inwestycje, czy Wejherowo stać na to, żeby realizować inne inwestycje niż Filharmonia Kaszubska, czy może dlatego, że próbujemy otworzyć Filharmonię, więc nic innego w Wejherowie już nie powstanie. Ponieważ było tak dużo pytań, więc postanowiłem, żebyśmy się spotkali i taka odpowiedź została udzielona. Razem ze mną stoją radni, którzy podjęli trud zagłosowania za tegorocznym budżetem, budżetem na rok 2013. Wiadomo, że prezydent sam nic nie stworzy, musi to zrobić wspólnie z radnymi i bardzo sobie cenię, że są osoby, które pochyliły się w roku, który jest przez świat, Europę szczególnie, uznawany za rok, w którym kryzys bardzo mocno jest odczuwalny, jednak starać się, że mimo nie jest najłatwiej od strony finansowej, jednak żebyśmy mogli doprowadzić do sytuacji takiej, że Wejherowo rozwija się pod każdym względem, tym także inwestycyjnym. Jaki ten rok pod względem inwestycji będzie? Prowadziłem konsultacje. Te inwestycje też wynikają ze strategii. Strategia to jest program, który jest realizowany od wielu lat. To nie jest coś takiego, że ad hoc się nagle znalazło. Wszystko to jest realizowane w sposób przemyślany, konsekwentny i jedno z drugiego wynika. Staramy się, żeby Wejherowo pod każdym względem się rozwijało i te inwestycje też mają taki charakter. Rok 2013, oprócz elementów, które są związane z kulturą, z rewitalizacją, można powiedzieć, że to jest rok, w którym będzie bardzo dużo realizowanych inwestycji drogowych. O inwestycje drogowe często się pytają inni. Takie inwestycje drogowe są realizowane w roku 2013. Pytanie, czy wszędzie? Staraliśmy się, żeby tak. Tu z mojej prawej strony jest miasto podzielone na 4 okręgi. Okręgi, które wiemy, że do końca tej kadencji jeszcze funkcjonują. W związku z tym staraliśmy się, żeby w każdym okręgu jedna z większych inwestycji drogowych była realizowana. Okręg numer 1.
Ten okręg. W okręgu numer 1 będzie ulica budowana Stanisławy Panek. Jest to ulica, która prowadzi do centrum handlowego Jantar, gdzie wielokrotnie zwracano nam uwagę, że dojście do tego centrum handlowego jest po dziurach. W związku z tym ulica Stanisławy Panek będzie w tym roku realizowana. Oprócz tej ulicy będzie budowany ciąg pieszo-rowerowy, który jest wzdłuż rzeki Cedron, od kładki tam przy centrum handlowym Jantar, aż do ulicy Judyckiego. Jest to w ramach zadania turystyczny Szlak Północnych Kaszub, stworzenie spójnego szlaku rowerowego na terenie gmin powiatu puckiego i wejherowskiego. Ma on stworzyć połączenie ścieżką rowerową z północnej części Wejherowa do południowej, czyli do centrum. Okręg numer 2. W okręgu numer 2 będzie przebudowa ulicy Konopnickiej, drugi etap, i ulicy Morskiej. Jest to w pobliżu placu zabaw, tamtędy zresztą ludzie przemieszczają się do kościoła. Jest to teren, który wymaga budowy, w związku z tym tam nastąpi przebudowa ulicy Konopnickiej, drugi etap, i ulicy Morskiej. Okręg numer 3. W okręgu numer 3, jeżeli chodzi o inwestycje, które bardzo często były podnoszone, to była prośba o przebudowę ulicy Śmiechowskiej, jak i prośba o przebudowę ulicy Leśnej razem z tymi ulicami przybocznymi. Ponieważ mieliśmy, jak zresztą przy większych inwestycjach, pieniądze na jedną większą inwestycję, biorąc pod uwagę szkołę i biorąc pod uwagę partnera, jakim jest PEWiK, który by w tej inwestycji z nami uczestniczył, została podjęta decyzja, że w okręgu numer 3 nastąpi przebudowa ulicy Śmiechowskiej. Oprócz tego w okręgu numer 3 będzie remont chodnika wzdłuż ulicy Roszczynialskiego na odcinku od ulicy Wysokiej do ulicy Myśliwskiej. Okręg numer 4.
W okręgu numer 4 większą inwestycją, która w tym roku będzie realizowana, to będzie budowa ulicy Kotłowskiego i ulicy Rogaczewskiego, drugi etap prac. Jest to bardzo oczekiwane przez tamto społeczeństwo, czyli kolejny etap tych ulic będzie realizowany. To, co przedstawiłem, to są inwestycje w okręgach. Co będziemy realizować jeszcze? I tutaj będzie kolejny etap rewitalizacji Śródmieścia Wejherowa. Jest to etap trzeci, są to ulice, które są wzdłuż ZUS-u. Będzie to praktycznie zakończenie przedłużenia ulicy Wałowej z ulicą Sobieskiego aż do Ronda. I w ten sposób te kolejne etapy zamkną jakby pewną całość rewitalizacji. Jakie inne inwestycje drogowe będą w Wejherowie realizowane? I tutaj jest kilka inwestycji, które realizujemy wspólnie z innymi samorządami. Jest to cecha bardzo charakterystyczna. Cieszymy się, że w partnerstwie z innymi samorządami możemy też realizować inwestycje drogowe. Samorządem wojewódzkim w roku 2013 będzie przebudowa skrzyżowania w ulicy Sienkiewicza przed przejazdem kolejowym. Jest to droga 218. Długi okres przygotowawczy nastąpił, trwało też procedura, zanim doszło do realizacji. W tym przypadku z samorządem wojewódzkim, ale realizacja będzie po stronie i nadzór po stronie miasta Wejherowa, przygotowanie przetargu i wyłonienie też wykonawcy. Samorządem powiatowym, czyli ze starostwem wejherowskim. Tu przygotowaliśmy budowę ciągu pieszo-rowerowego przy ulicy Sobieskiego od ulicy 3 Maja do ulicy Hallera. Ta inwestycja będzie w całości finansowana przez miasto. Czekamy tu tylko na zgodę ze starostwa. Jak tylko będzie zgoda starostwa, to od razu przystępujemy do prac. Jest to ważna inwestycja, bo ona pozwala połączyć ścieżkę rowerową w Śródmieście w kierunku zachodnim. I kolejna rzecz to jest budowa ciągu pieszo-rowerowego przy ulicy Sucharskiego i tą inwestycję chce realizować powiat, a udział miasta polegałby na pomocy dla powiatu w załatwieniu spraw terenowych z pracowniczym ogrodem działkowym, co dałoby szansę zrealizowania tej inwestycji. Dla nas jest ważne, bo byśmy prawie do Bolszewa przez Wejherowo mieli w ten sposób ścieżkę rowerową.
Samorządem gminy Wejherowo i tutaj podjęliśmy decyzję o wspólnym finansowaniu budowy ronda w ulicy Sucharskiego. Na łuku, w miejscu bardzo niebezpiecznym, powstałoby rondo, projekt przygotowuje gmina Wejherowo i wspólna to by była inwestycja, gdyż do tego ronda byśmy się dołożyli. Czy są jeszcze jakieś inne inwestycje, które byśmy mogli zaliczyć do charakteru drogowych, a mianowicie parkingi. W roku 2013 przewidujemy budowę parkingu w kwartale ulic Kopernika i Sobieskiego, popularnie nazywanym parkingiem przy sądzie. Jest to jeden z największych parkingów w centrum miasta, który by powstał w Wejherowie. Oprócz tego planujemy rozpocząć budowę parkingu przy cmentarzu wejherowskim w Śmiechowie. Jest to też od wielu lat oczekiwana inwestycja, bardzo potrzebna, gdyż ludzie korzystający z tego cmentarza, a cmentarz robi się coraz większy, nie bardzo mają gdzie postawić swoje pojazdy. W związku z tym ta inwestycja też w tym roku byłaby realizowana. Kolejne inwestycje na terenie miasta Wejherowa to są inwestycje projektowe, bardzo ważne, bo mają połączyć północ z południem. Miasto Wejherowo jest przedzielone torami kolejowymi i bezkolizyjne połączenia są tu bardzo ważne. Pierwszy projekt to jest projekt węzła Zryw, to jest połączenie drogi krajowej nr 6 z jednej strony z ulicą Sikorskiego, drugiej z połączeniem ulicą Patoka do Gryfa Pomorskiego. W tym roku projekt zostanie zakończony. Będzie można przygotowywać się do starania środków zewnętrznych, żeby tą inwestycję zrealizować. Kolejny projekt, który będzie rozpoczęty w tym roku, to jest metropolitalny węzeł integracyjny oraz tunel w ciągu ulicy Kwiatowej. Pozwoli on w ten sposób, żeby wokół dworca bezkolizyjnie połączyć dwie części miasta Wejherowa. Dworzec z rondem Solidarności. Trzeci projekt to będzie projekt węzła Działki, połączenie drogowe ulicy Sucharskiego z drogą krajową nr 6. Planujemy, żeby ta dokumentacja była w trzecim kwartale zakończona, co pozwoliłoby się starać o środki z tak zwanej schetynówki, żeby w przyszłym roku zrealizować już tą inwestycję. Z innych inwestycji, które Państwa mogłyby zainteresować, to w oświacie będzie kolejny obiekt podlegał termomodernizacji, jest to szkoła podstawowa nr 9. W oświacie też będzie budowa placów zabaw przy szkole podstawowej nr 8 i przy szkole podstawowej nr 9 w ramach programu Radosna Szkoła.
Jeżeli mówimy o budownictwie, to w planach jest budowa budynku mieszkalnego i ona nastąpi zaraz po uzyskaniu środków od ubezpieczyciela. Wiemy, że na ulicy Iwaszkiewicza spłonął budynek, czekamy tam na odszkodowanie. W momencie, jak tylko to odszkodowanie w całości otrzymamy, od razu przystępujemy do realizacji tego budynku. Termin rozpoczęcia inwestycji jest tylko uzależniony od momentu uzyskania odszkodowania. W budownictwie też ważną rzeczą jest dofinansowanie zmian systemu ogrzewania likwidującego piece węglowe. Jest to szczególnie ważne z uwagi na to, że jest to też rodzaj walki z coraz większą plagą chorobową, którą nazywamy rakiem. I jest to dla nas bardzo istotne i tutaj próbujemy to środków miejskich, jak i pozyskiwać środki zewnętrzne, czyli pomagać też inwestorom niekomunalnym, niesamorządowym, żeby mogli w tym programie uczestniczyć. Z takich dofinansowań to jeszcze będzie dofinansowanie zakupu sprzętu medycznego dla szpitala, dofinansowanie odnowy zabytków, co robimy co roku, dofinansowanie z przeznaczeniem na budowę monitoringu w siedzibie Komendy Policji. W Wejherowie jest to ważne, gdyż nasze możliwości zwiększenia ilości kamer już się skończyły. Ponowne możliwości zwiększenia ilości kamer będą wtedy, jeżeli powstanie nowe miejsce monitoringu i takie miejsce ma powstać w Komendzie Powiatowej Policji, które będzie zsynchronizowane, połączone z tym, które znajduje się w Straży Miejskiej, a da możliwość i stworzy tą szansę, żebyśmy więcej kamer mogli podłączyć na terenie miasta Wejherowa, czyli stworzyć szansę bezpieczeństwa też w innych terenach, które tego wymagają. Nastąpi też dofinansowanie zakupu samochodu ratowniczo-gaśniczego dla Komendy Powiatowej Policji, która swój chce przekazać Ochotniczej Straży Pożarnej. To są nie wszystkie inwestycje, ale te główne, które przedstawiam i które zostały wypracowane z radnymi, którzy pracowali, przygotowali i zagłosowali nad budżetem na rok 2013. Dziękuję serdecznie. Jeżeli są jakieś pytania, to proszę, jeżeli nie, to indywidualnie potem. Dziękuję serdecznie.